Pani Wanda z warszawskiego Targówka od lat walczy o sprzątnięcie działek wzdłuż linii ciepłowniczej od ulicy Samarytanki do Fantazyjnej. Gdy wszystkie instytucje, które prosiła o pomoc, zawiodły, zwróciła się do nas o pomoc. Interweniowaliśmy w tej sprawie w sierpniu. Teraz wróciliśmy na Targówek, by sprawdzić, jak urzędnicy wywiązali się ze swoich deklaracji.
Na działkach na Targówku byliśmy cztery miesiące temu.
Teraz czekamy na śnieg, bo śnieg wszystko pokryje, a że śniegu nie ma, to tak wygląda, jak wygląda, że nic się nie dzieje. Taki bałagan, delikatnie mówiąc, jak był, tak jest.
Choć we wrześniu urzędnicy zapewniali,
Nie tylko posprzątamy, ale ruinę usuniemy i doprowadzimy teren do tego, żeby mógł być i użytkowany, i bezpieczny przede wszystkim dla mieszkańców.
ruiny już nie ma, ale teren nie jest bezpieczny. Między ulicami Samarytanka, Gilarską, Fantazyjną i Askenazego ma przebiegać ulica Nowotrocka. Planowana jest też stacja metra, dlatego jedną z działek dzielnica chce kupić.
Właściciele posesji rozpoczęli sprzątanie tej nieruchomości. Jeszcze obecnie trwa sprawa związana ze spadkiem, dlatego że jedna z osób, która będąca właścicielem, nie podpisała porozumienia z pozostałymi współwłaścicielami.
Nie lepiej wygląda ta działka, którą pod planowaną inwestycję ma przejąć miasto. Należy do Agencji Nieruchomości Rolnych.
Z racji bliskości targowiska i parkingu, no utrzymanie tej działki w takiej permanentnej czystości jest trudne. My sprzątamy z jakąś tam częstotliwością, ale, ale mieszkańcy i użytkownicy targowiska no, robią swoje.
Tu kluczowe wydają się słowa z jakąś częstotliwością. Ostatnio była sprzątana po naszej interwencji.
Przyszło dwóch panów tylko, proszę pani, z workiem czarnym, pozbierali tu parę butelek i poszli. Ale tu jest potrzebne dwa kontenery, dwóch z dziesięciu facetów z piłą, z grabiami.
Być może wykoszenie chwastów zniechęciłoby do wyrzucania śmieci.
To znaczy tam są takie zakrzeczenia, które, które są trwałym elementem, ale, ale w tej części tak zwanej trawiastej jest ona koszona.
Dziwne, bo ja mam tu okna i nie widzę tych kosiarek. Ani nie słyszę, ani nie widzę. Pytam dozorców, pytam y, moich tutaj y, mieszkańców, y, sąsiadów. Była jakaś kosiarka? Skąd, pani Wando, nikogo nie było.
Ale agencja potrafi dbać o swoje tereny. To działka po drugiej stronie ulicy Samarytanka, którą niedawno sprzedano deweloperowi.
Czekamy na śnieg.
Ta nadzieja według prognoz ma szansę się spełnić.